Zakończyło się spotkanie drużyny Kartuzji 1923 Gromu Nowy Staw. Spotkanie z wynikiem remisowym. Witamy na konferencji pomeczowej. Po naszej lewej stronie trener Kartuzji pan Błażej Adamus i po prawej stronie trener Gromu Nowy Staw pan Grzegorz Obiała.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Na samym początku chciałbym poprosić trenera gościa o krótki komentarz pomeczowy.
No, można by było to określić tak, że jest dwóch rannych bez zabitego, tak? No bo to był mecz takich zespołów, które nie mogły pozwolić sobie na porażkę. Jeden i drugi zespół będzie walczył o utrzymanie w tej lidze, więc bardzo ważny mecz. Wydaje mi się, że to też rzutowało jak gdyby na całą tą grę, bo mecz był walki, bez jakichś wielkich piłkarskich fajerwerków. Nawet mało było takich akcji, które można by było zapamiętać. Raczej to się, mówię, i ciśnienie tego meczu, i presja, i to, że jesteśmy na dole tabeli, rzutowało na to, że no, obydwa zespoły walczyły. Myślę, że gdzieś tam w końcówce Cartusia była bliżej zwycięstwa. Lepiej te spotkanie wytrzymała fizycznie i gdzieś tam pojawiły się sytuacje, no ale no co, z trudnego terenu wywieźliśmy punkt.
O, przepraszam.
Trzeba się cieszyć z tego, co jest, szanować, bo to każdy punkt dla nas jest ważny. I tyle.
Dziękujemy. Teraz poproszę o komentarz pomeczowy trenera Kartuzji.
Jeśli przegrywasz kilka meczy pod rząd, to liczysz, że ten najbliższy mecz jest tym, w którym dopiszemy sobie 3 punkty. Nam się dzisiaj udało zdobyć tylko jeden. Jak na mecz u siebie z drużyną, z którą się sąsiaduje w tabeli, to jest za mało. Niestety jeden moment dekoncentracji w drugiej połowie pozwolił przeciwnikom strzelić gola. My próbowaliśmy szukać swoich okazji w końcówce, ale to jest za mało, żeby odnieść zwycięstwo. Remis. Musimy szukać punktów za tydzień, również meczem u siebie, ale już z drużyną, która zajmuje troszeczkę inne miejsce w tabeli niż Grom. Ale się nie poddajemy, próbujemy, staramy się odbić od dna. Miejmy nadzieję, że jeszcze w tej rundzie przyniesiemy kibicom, działaczom i przede wszystkim samym sobie troszeczkę radości i poczujemy jeszcze smak zwycięstwa, bo na razie nie wygląda to tak, jak powinno, nie wygląda to dobrze, ale w piłce czasami jest tak, że po takim gorszym czasie przychodzi ten lepszy i miejmy nadzieję, że takiego czasu się doczekamy.
Pytanie do pana trenera Błażeja. Na pewno wielu kibiców się zastanawia, bo ostatnie wyniki nie były najlepsze. Teraz mamy jeden punkt, ale zawsze lepiej mieć trzy. Co jest przyczyną takich słabych wyników w ostatnim czasie?
Niestety, jak w ligach amatorskich, często chłopacy, piłkarze mają różne obowiązki. Nie zawsze jest tak, że jesteśmy w 100% w pełni składu na mecze. Do tego dochodzą kontuzje. Nie ukrywam, że nasze boisko to nie jest wcale nasz sprzymierzeniec. Gramy na boisku ze sztuczną murawą. Jeśli troszeczkę popada, to czujemy się jak na lodzie. I myślę, że to jest jeden z głównych powodów, dlaczego ta gra nie wygląda tak, jak powinna, bo trenować, grać na sztucznej murawie to niestety pewne nawyki w piłkę nożną się traci i to też jest widoczne, jeśli chodzi o naszą grę, bo mimo że odnosiliśmy porażki na wyjazdach, to te mecze wyglądały zupełnie inaczej pod względem jakby jakości gry w piłkę nożną. U nas to granie jest, tak jak trener tutaj powiedział, za dużo, za dużo fajerwerków niestety nie ma, ale też jakby nie da się na tym boisku grać w piłkę nożną na dobrym poziomie.
Najmocniej dziękuję.